Witam. W poprzednim filmie zapomniałem omówić błędy w sofcie. Może to i dobrze, bo dzięki temu film omawiający temat sprzętu jest krótszy. Więc jak szukam błędów w sofcie, to szukam czegoś takiego. Jeżeli mam delaye, to już to jest słaby kod. A jak już są delaye po sekundzie albo więcej, to jest tragiczny kod. Delay 100 milisekund to jest naprawdę źle. Jakieś delaye po milisekundzie, no to jeszcze można wybaczyć. Jedyna sytuacja, kiedy delay jest akceptowalny, to w procedurach inicjalizacyjnych, czyli w Srajduino to będzie w setupie. Jeżeli tu gdzieś mamy delaye, jest to akceptowalne, bo generalnie pozbycie się ich oczywiście jest możliwe, ale niewiele wnosi do funkcjonowania kodu. Natomiast w pętli głównej czy funkcjach wywoływanych przez pętlę główną delay to jest katastrofa. Prędzej czy później o tym się przekonacie. Ktoś, kto tam pisze jakieś proste programiki, to nie spotka się z tym problemem, ale jednocześnie jak się do tego będzie używał tych delay, bo inaczej nie potrafi, to kiedyś stanie pod ścianą. Będzie miał napisać kod, który nie może mieć delay i nie będzie wiedział, jak to zrobić. Przypominam, że w mojej książce poruszam ten temat i pokazuję kody, jak je pisać bez delay, jak pisać kody wielozadaniowe. Link do książki macie w opisie mojego filmu. Jest wersja darmowa, która wiele wyjaśnia, jest parę rozdziałów, więc można naprawdę już na podstawie tego się czegoś nauczyć i wyciągnąć wnioski, czy warto inwestować w pełną wersję. Kolejny przypadek, gdzie mamy Problem to pętle blokujące. Ta nie jest blokująca. Tu jest wręcz ok, bo mamy odczytywanie milsa. Jeżeli jest mniejszy, tam większy niż coś, to robimy lub nie robimy. I to jest bardzo dobre rozwiązanie. Tak się właśnie likwiduje delay. No i tu akurat nie ma takiej sytuacji, która jest też problemem, że na przykład mamy pętlę czekającą, aż coś się wydarzy. Na przykład aż przyjdzie znak z UART czy coś takiego. To jest niedopuszczalne w normalnym, rozsądnym kodzie. No ten kod na pewno jest dyskwalifikowany delayami rzędu sekundy. To jest po prostu tragedia. To wszystko można napisać albo na przerwaniach, albo na zdarzeniach, tak aby nie było żadnych delay. Reszty kodu nie analizowałem co do tego, czy jest ok, na przykład likwidacja drżenia styków. Szczerze powiem, że tu nic takiego nie widziałem, ale to będzie cyfrowe, jak to się czyta. Na pewno read, ale digital write i digital read. W takim razie, czy tam digital, ale tego nie mamy, więc tu wygląda na to, że ten read V, czyli generalnie te porty wszystkie są używane wyjścia z ADC. No i tu już poważny problem. Ta funkcja jest funkcją blokującą. Trzeba mieć tego świadomość. Także ten kod nie jest optymalny. Ja bym powiedział, to jest wzór kodu, taki dobry przykład, jak nie pisać programu.
Takie rzeczy się robi na przerwaniach. Dodatkowo jeszcze robi się uśrednianie, to nie STM, gdzie wiele STM-ów robi to sprzętowo, że pobiera ileś tam próbek i uśrednia wynik. To jest AVR, takiej opcji tu nie ma. Także no tu widać jakieś są funkcje pozwalające w jakiś tam sposób reagujące na stabilny poziom sygnału. Nie chcę mi się tego wszystkiego analizować, bo dla mnie już ten kod po takich delayach sekunda to już jest dziękuję, nie rozmawiam z panem. Dalej nie ma sensu analizować, bo na pewno coraz więcej znajdziemy jakiś bzdur. Tu na przykład ile milisekund? 20. No naprawdę tragedia. Jak mówię, dobry przykład, jak nie pisać programów. To, że ten soft działa, to działa, no to jakoś działa, ale jak zaczniecie tu dodawać jakieś swoje funkcje, bo wykorzystacie to i chcecie to rozbudować, to się okaże, że jedno z drugim się gryzie i coś tam wam nie działa albo działa wolno. I co wtedy? No właśnie, przebudowa całego softu na nowo. Ja jeszcze bym rozumiał, jak jakąś jedną funkcję gdzieś tam pokazujemy w książce, użyjemy tego delaya, zaznaczamy, to jest tylko do testu. W prawdziwym programie tak nie należy robić. Ale w użytecznym sofcie delaye poza inicjalizacją, gdzie to można dopuścić, to jest naprawdę nieporozumienie. Także tu nie zostawisz suchej nitki na programiście. Więc tu już temat chyba wyczerpany.
Myślałem, że odczyt stanu abonentów jest w sposób czysto cyfrowy, czyli 0, 1, a nie przez ADC, tak jak tu wywnioskowałem, bo wtedy prawdopodobnie byśmy zobaczyli, że nie ma tam likwidacji drżenia styków. Jak już widzę delaye, albo była ta likwidacja przez delaye, czyli no, ktoś tam próbuje ratować, ale w zły sposób. Ma tam 3 abonentów, to mu działa, jak zrobi 30, to już kod nie działa, bo za dużo tych delay i za długo trwa obieg pętli głównej. Także jak widzicie, generalnie cała ta centrala jest takim wzorem, jaki należy robić. Oczywiście autor niech się nie zniechęca, tylko przyłoży się i do strony sprzętowej, i do programowej. Może niech zacznie od programowej, bo nie trzeba tutaj inwestować w to żadnej w sumie pracy, tylko trochę czasu. Jak poprawi kod, to potem może zacząć poprawiać sprzęt. I może z tego powstać całkiem fajna konstrukcja. A na razie naprawdę nie warto sobie tym zawracać głowy. To jest coś w rodzaju, o, mam na Arduino termometr, wszystko fajnie działa, mam dwa termometry, dwie temperatury mierzę w dwóch miejscach, cieszę się. No i ktoś dodaje sobie tam jeszcze 5 termometrów, a potem mamy miauczące posty na elektrozgrozie. Panowie, program na przycisk reaguje z opóźnieniem kilku sekund. Jak miałem dwa termometry, to reagował w sekundę, a teraz kilka sekund. Dlaczego? No właśnie, dlatego, że źle napisany soft, który ma funkcje blokujące i on jest nieskalowalny. Nie możemy sobie dodawać tam czegoś, bo wszystko się nam wysypuje. To tak jak pisanie programu na Szmatari A2600, tą starą konsolę. Tam trzeba było takie kryteria czasowe spełniać, chodziło o generowanie obrazu, że później dodanie czegokolwiek lub usunięcie powodowało, że obraz się nie generował poprawnie, zrywało synchronizację i tak dalej. Właśnie ze względu na sposób działania i pisania softu, ale tam nie było wtedy innego rozsądnego wyjścia.
Natomiast tu nie ma problemu, aby to zrobić poprawnie. Trzeba mieć na uwadze, że tu nie generujemy obrazu. Mamy stosunkowo wolne zdarzenia, reakcje na dość powolne zdarzenia i generujemy dość długie czasy. Nie jakieś mikrosekundy, jak w wypadku obrazu, gdzie jeden piksel to jakieś tam mikrosekundy. Bo trzeba pamiętać, że linia obrazu jedna to 64 mikrosekundy, ale odejmujemy tu jeszcze impuls synchronizacji, zdaje się 4 mikrosekundy, impulsy wygaszania, więc sam obraz generowany jest, niech już będzie 60 mikrosekund, więc gdybyście chcieli 120 pikseli, to macie pół mikrosekundy, czyli 500 nanosekund na jeden piksel. Przy procku 1 MHz no to jest naprawdę wyczyn, aby to zrobić. Gdy nie ma specjalizowanego układu wizyjnego, a ten, który był w tym Szmatari, no był, no nie nazwałbym tego układem wizyjnym. Także to podobnie jak w ZX8, ZX81, gdzie generalnie nie było układu wizyjnego, wszystko robił procek. Jedyne wspomaganie sprzętowe to był rejestr przesuwny, do którego wpisywaliśmy 8 pikseli. To już Cobra 1, ten polski wynalazek, miał już jakiś tam układ wizyjny. Był układ, który bez procka generował obraz. Nie był doskonały, ale był. A w Szmatari nie było go wcale. Jak procek się zatrzymał, to obrazu nie było. Dlatego tam naciskając klawisze powodujemy, że obraz traci synchronizację, znika. Co jest dokuczliwe, zwłaszcza na współczesnych monitorach cyfrowych, gdzie zanim one odzyskają synchronizację i coś wyświetlą, to trwa to trochę. Kiedyś to działo się w ciągu ułamków sekundy, teraz może trwać kilka sekund, czyli każda naciśnięta literka na klawiaturze powoduje każdy znak, że na parę sekund obraz wam znika. A jak się pojawi, to i tak macie gdzieś tam coś zasłonięte, bo jest napis, jaką wykrył częstotliwość, jaką rozdzielczość, które wejście jest aktywne i inne pierdoły.
Także no niestety nie mogę tu dobrego słowa powiedzieć na temat tego kodu. Owszem, jakby go tam dobrze przeanalizować, to jakieś zalety by się znalazło, ale prawdopodobnie zakresy zmiennych są tu przesadzone, użyte 32-bitowe, tam gdzie na przykład wystarczyłyby 8-bitowe, czy dajmy na to floaty, gdy można je zastąpić liczbami stałoprzecinkowymi, a pamiętajmy, że AVR, bo to na Srajduino Nano, czyli na AVR-ku, nie ma FPU. Także taki kod na liczbach zmiennoprzecinkowych wykonuje się długo. Zresztą temat woda poruszany niejednokrotnie przeze mnie, gdzie mówię o sprawach optymalizacji nawet na ARMach, a co dopiero o AVR-ach, jak mówimy. Także myślę, że jakbym ten kod tak miał linia po linii przeanalizować, autor by to obejrzał, to mógłby się poczuć źle. Dlatego wolę tego nie analizować. No zresztą zajmie mi to dużo czasu, a pewnie i tak wszyscy mają to gdzieś. Jeżeli nie masz gdzieś tych tematów, to daj lajka, zasubskrybuj kanał, udostępnij film, podbij film, czy wesprzyj kanał, postaw kawę, aby wiedział, że w ogóle jest sens, aby te tematy poruszać i mówić, jak taki kod poprawić. Bo tu nie tylko chodzi o to, że wskażę błędy, tylko jeszcze jak je usunąć. Wiele odpowiedzi znajdziecie oczywiście w mojej książce. Ona jest o STM-ach, ale dużo rzeczy odnosi się do wszystkich mikroprocesorów, mikrokontrolerów. Wiele tematów. I część tam, nawet darmowa, potrafi wiele rzeczy wyjaśnić i tam można znaleźć wiele odpowiedzi na takie pytania, jak napisać optymalny kod. Pozdrawiam, do usłyszenia.